Oczywiście wszystko jest bezcenne. Witam w kolejnym odcinku z Polski.
Abdul.
Abdul, okej.
Abdul. 4 sztuk 40. Polska mafia.
No ale ubrałbyś takie coś?
No jakbym do cyrku chodził, to tak. 170 euro. Mhm. Ogólnie klimacik jest naprawdę nieziemski. Jest to otwarte. No, jakby padał deszcz, to niestety byśmy tutaj nie przyszli, ale dzisiaj nie pada deszcz. Miał padać, ale nie pada. Ale zobaczcie, jak to jest urokliwie. Naprawdę jest, moim zdaniem, jeden z ładniejszych bazarów, na jakim kiedykolwiek byłem. Dużo sklepików. Oczywiście jest naciągactwo, ale no cóż, życie. No dobra, oglądamy dalej.
Yeah, near the
Chodzimy, oglądamy. Co my tutaj mamy? Oczywiście wszystko jest bezcenne. Pamiętajcie, że wchodzi do takich miejsc, tutaj w ogóle nie ma cen. Czyli musimy, generalnie zasada taka, że się targujemy przynajmniej o 50% w dół. Podobno. Ja tam wolę, tak jak w Turcji, znaleźć sobie bazar, który już ma, czy też stoisko, które już ma ceny. Jak masz ceny, to masz najniższą cenę. Jeżeli nie masz najniższej ceny, nie ma co się targować.
Do you have
No dobra. Szukamy teraz Gucci Huyuchi.
She said has.
Tutaj jest grupa Polaków, oni tej makulaturę zbierają.
Dawaj to fajka, nie?
<laughs> W ogóle witam w kolejnym odcinku z Polski, z urlopu. Tak?
Hello, brother. Do you have a Gucci dress? Dress and trousers? No?
No, okej.
Okay.
Nie ma Gucci Huyuchi. To w ogóle był sklep od typa, który twierdził, że jest kucharzem u nas i on teraz udaje, że mnie nie poznaje.
Tarpuszki, baszpuszki. Dobra cena, tak, dziękuję.
Jakie imię? Imię? What's your name?
Abdul.
Abdul, okej.
Abdul, tak.
Wchodzimy do Abdula do sklepu, zobaczymy, co tu mamy.
Abdul. Cześć, witamy. Ma magnecki?
Tak. O, ty szukałeś magnesów.
Szafluki? Magnet, tak.
No. Gdzie są? Where magnets?
Jest here.
No to ile?
Okay, it's
10, 5 dinarów.
5 dinarów?
No,
Gdzieś tam.
Tak.
Tam gdzieś był po dinarze, nie?
Mam biżuterię, zobaczcie. Różową.
U nas madam bransoletki napisi imię arabskie, grywna.
A nie pamiętam, nie słyszałem go. Trochę mi tu światło lata od tych LEDów, no ale cóż, życie. No ogólnie fajne rzeczy.
Alan?
O, tu takie malutkie te, tak jak w Egipcie.
Alan?
Ładne, różne, to mi się podoba.
E?
How many?
How much?
Która? Dwa sztuki, trzy sztuki? Dziery jednej. 10, 10.
10.
10 dinar, tak.
10 dinarów jedno, tak?
Jedno, tak.
Za 5?
Cztery sztuki.
Za 5, 4 sztuki.
No.
4 sztuki.
4 sztuki, 40.
Nie, 4 sztuki za 10.
4 sztuki za 25 dinar.
Nie!
No tak.
Nie!
<laughs>
Nie! Sabotaż!
Sabotaż!
Polska mafia!
Polska mafia!
Tak, dziękuję, polska mafia.
<laughs>
A niby Gucci.
Ale z zewnątrz ładnie wygląda, nie?
Z zewnątrz, no ale i tak tak mi się wydaje, że krzywo jest, nie?
No krzywo jest naszyte, tak.
Krzywo, no.
Dobra, wchodzimy tutaj, sukienki macie, możecie sobie sukienkę kupić. Dobre sukienki. Okej, tu macie lampę Aladyna. Bardzo fajnie to wygląda. Te sukienki. No ten sklep jest całkiem duży, zobaczcie. Tu możecie przejść. Tak, tam nawet kurtki są skórzane. Zobaczcie, jakie fajne macie.
Pachnie skórą, nie?
No, ale fajne są. Wielbłądem ta, ale ta jest fajna, nie?
Ale oni to czują, nie?
Ty, ale to jest, zobacz, w ogóle jaka jakość jest, nie? Kurde, fajna.
No ale to nie coś romaneski? Te skóry krokodyla?
No bo tu biało taka paczki, ten, kurwa, czeski marmur.
Wszystkie, no ale ubrałbyś takie coś?
No jakbym do cyrku chodził, to tak.
No nie, no czarno okej, jeszcze może.
Koża, lama koża, lama.
Lama.
Where come from?
Poland.
Jak się masz? Skóra, lama skóra.
Dobrze, dobrze. Skóra. Yeah, very nice.
Psitna miara, fabryk, psitna miara, один day, one day.
Okay. One day.
Yes.
Right. That's good quality. I like it.
Yes, lama.
Lamp.
The natural color.
But the last price, not the, you know, price, price, price.
No, yes, I give you the price.
That's the true price.
Because skóra here, not like another shop.
All right.
Because like government, government house. This is not like another shop.
Okay.
Hello. Oh, Shamu Magic, Camel Magic. Yeah. 15 dinarów.
15.
Yeah. 4 euro.
To my kupiliśmy na plaży.
Ja.
Okay. Right. So what about the jacket?
Jacket normal price بيشي بيشي. كانوا مدرحين هذوك هاو. My brother. Speak.
Hello, hello, mister.
Hello, how are you?
Hello. I'm all right. How are you?
From Poland?
Yes, we just want to know the price at the moment. Just, you know, for example, this one.
In 170 euro.
170 euro. Okay.
When this fabric.
Yes, I can see that.
Yes, we make alone, yes.
Very nice, very nice. Macie naprawdę 170 euro taka kurtka i bardzo dobra jakość. To się bardzo fajnie trzyma w dłoniach. No naprawdę jest. No, albo tutaj ta jest rewelacyjna. Nie? Jest naprawdę zajebista. Zobaczcie. Mięciutka, taka bardzo przyjemna. Zobaczcie na to. Ta w ogóle jest super. No. No powiem wam, że kurczę, jakbym chciał, to sobie bym kupił chyba. Bo są naprawdę, no rewelacyjne są te kurtki.
That's why we make it almost.
Tutaj macie kurtki szyte na miarę. Zobaczcie, ze skóry. Tutaj wszystko oni robią na miejscu.
This is all people they try and they make size.
Aha.
You take the size and in 24 hours, yes.
So you said one day, yeah? One day is 24 hours. Okay.
And we have more than 178 different color.
Okay.
Any style.
You, any model you find it, we can make your size.
Because we are just arrived, we just walking here.
No problem. We have more better here, madam. I show you.
Yeah, that's fine, Leszek, we need to go.
Okay, that's fine, that's fine. Anyway, I'll be back. I'll be back.
It's okay, sorry.
But anyway, no, it's absolutely fine.
No, it's fine.
We understand you. We understand your point.
We are in the group, you know, and they waiting for us.
Yeah, lots of people. All right, see you later, yeah? Thank you. Macie znowu biżuterię. Generalnie wszędzie, gdzie wchodzicie, to wszyscy coś chcą od was. Macie dużo rzeczy. Okej. To...
Stainless steel doesn't change color. You swim, take shower, you don't worry about it. And I can also engrave for free inside if you want.
Co się żeni? Nie żeń się, no co ty, kurwa. Nie bądź głupi.
Ale ładny, nie?
No ładne, tak, tak.
Ładny, ten jest ładny, mi się podoba. Ja lubię.
What's the price?
Model 45.
45, right.
Dinar.
Dinar, yeah.
I mogę graver if you like two letters or heart, anything.
Okay, alright.
To gratis I make for you.
O.
Okay. This football team, Polski?
Zobaczcie, jakie macie ładne tutaj te pierścionki i
Do you remember this club?
Maybe I...
sygnety.
I but when
Zobaczcie, tu jest tego wysyp w ogóle. I talerzyki, które lubię. Bardzo ładnie to wygląda. Okej. O, ten jest ładny.
Tak, with the stress. This no stress. What's no? This with the stress. This nothing with stress. Okay?
Prada.
Prada, original.
Prada, this Cartier. Cartier.
Cartier.
Cartier.
Zobaczcie, jak to jest ładnie. No, tu wygląda. To mała Antalya. Prawie. Mikroshopik. Idziemy dalej. To jakiś następny bar. Coś ala meczet, ala cinema. To niby, o proszę, niby kino jest. Ale to jest ładnie. No. Powiem wam, że miejsce naprawdę robi robotę. Ma zajebisty klimat. Możecie sobie przyjść ogolić brodę, wąsa, cokolwiek. Halo, halo. Tu ma gościu fajne rzeczy, te metalowe.
Stoi, wyrabia. No ogólnie no to macie tutaj naprawdę wybór wszystkiego, no ale wszystko zależy od tego, czy wam coś jest potrzebne, czy nie jest potrzebne. Jak wam nic nie jest potrzebne, no to nie ma sensu w ogóle wchodzić. Ale ogólnie wybór jest naprawdę, no powiedziałbym, rewelacyjny. Naprawdę rewelacyjny. Wszystkiego. Perfumy naturalne, czyli to coś, co w Egipcie tam znajomi kupili i stwierdzili, że bardzo długo to pachnie na skórze. Więc chyba warto to kupić. Tutaj rybki na stopy. Te rybki to robiliśmy z Przemkiem w Turcji. Knajpki, skóry. Możesz sobie kupić za 7 dinarów świeży sok z grejpfruta. Tam wcześniej mieli za 3. Typowo tutejsze rzeczy. Takie ala handmade. No to też jest w sklepach. W tym sklepie, który dzisiaj wam pokazywałem we wcześniejszym odcinku. Był to sklep, w którym mogliście nabyć takie rzeczy już od razu z ceną, a nie tylko jakieś tam handlowanie, targowanie i tak dalej. Idziemy dalej, kolejna ulica. Następna wieżyczka. Znowu boczna ulica. Jakiś mini club. Torby. Torby, torebki. Pamiątki, pamiąteczki. Znowu knajpka. No i tak w kółko. No co, no jak będzie coś ciekawego, to jeszcze pokażę, a tak poza tym to moim zdaniem warto się wybrać, przejść się, pooglądać, kupić coś, jeżeli potrzebujecie. A tak jak mówię, jeżeli nie chcecie się targować, nie lubicie tego, to jest męczące na dłuższą metę, to lepiej do tego sklepu, w którym dzisiaj byłem przy porcie, to jest zwykły market z mnóstwem, mnóstwem rzeczy, które możecie sobie nabyć od razu z ceną, bez targowania i to masz tak naprawdę gwarancję najniższej ceny. A więc na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do subskrypcji jak zwykle. Ja już się z wami żegnam i do następnego odcinka.